Co jest trudniejsze, warcaby czy szachy? Ja, w przeciwieństwie do Was w komentarzach, nie mam kompetencji, żeby odpowiedzieć na to pytanie, ale zapytałem kogoś, kto ma. Wasyl Iwańczuk to legenda szachowego świata i regularny uczestnik warcabowych turniejów. W 2016 roku po zdobyciu tytułu Mistrza Świata w szachach szybkich, wyprzedzając m.in. Magnusa Carlsena, biegł szybko do swojego stolika, by dokończyć partię warcabów. To co, zdaniem pana Wasyla, jest trudniejsze? Is it possible to compare the difficulty of chess and checkers?
Both are very difficult. Image clearly positions even more difficult in checkers, especially if there are many captures in your calculation, because in chess it's very simple. If you take in the piece, only one piece disappear from the board. In checkers, many pieces can disappear, and to see clearly position after such recaptures, it's still not easy, despite of training.
A ty ze swoim 800 elo i tak napiszesz szachy lepsze. Warcabowe książki, kursy i plansze do gry znajdziesz na www.warcaby.tv.